Witajcie u Klockostopowicza. Jesteśmy na półmetku roku, a wszystkie nowości na czerwiec zostały już obwieszczone. Czas, aby podsumować te pierwsze sześć miesięcy pod kątem tego, co chyba sprawia mi największą radość, czyli minifigurek. Topka dwudziestu najciekawszych, z najlepszymi nadrukami, najbardziej oryginalnych, najświeższych, najlepiej zrealizowanych. Przymiotników moglibyśmy namnożyć znacznie więcej, ale pozwólcie, że zarysuję kryteria. Będę się starał z każdej serii umieścić tutaj maksymalnie po dwie postaci. Powód? Rzecz jasna, aby nie było zbyt monotematycznie. Nie zamierzam jednakże ograniczać się co do formy mini-ludzików, bo choć to dosyć kontrowersyjne i być może u wielu wywoła niesmak, to czasem warto się nie ograniczać, dlatego zawrę w tym rankingu nie tylko kanoniczne formy minifigurek, ale mogą się znaleźć chociażby takie big figi, mini dole i inne formy, które jednak wprost przedstawiają daną konkretną postać. Mogą, ale nie muszą, rzecz jasna. Oczywistym jest, że wybór jest zawężony tylko do tych, które zostały wydane przez Duńczyków od stycznia do końca czerwca w bieżącym roku. Zignorowałem wszystkie ultra ekskluzywne komikony i tym podobne eventy, które, umówmy się, że nie są zbyt dostępne dla przeciętnego zjadacza chleba, na przykład w takiej Polsce. Myślę, że rozumiecie, co mam na myśli. No i co najważniejsze, cena absolutnie nie determinuje moich wyborów. Liczy się tylko subiektywna ocena samego wykonania minifigurki. Skoro już ustaliliśmy zasady i kryteria, to przejdźmy do mięsiwa. Zapraszam! Miejsce dwudzieste i pierwsza napomknięta kontrowersyjna decyzja. Mini laleczka, przed którymi większość z nas stroni. Jednakże ten model zwrócił moją szczególną uwagę ze względu na futro. Ten materiał prezentuje się wprost wybornie. Słynąca z ekstrawagancji antagonistka z filmu sto jeden Dalmatyńczyków została tutaj tak odwzorowana, że aż mnie zatkało, gdy pierwszy raz ją zobaczyłem. Pulchna wersja ciotki Marge. To kolejna de facto niekanoniczna wersja minifigurki. Ba! Nie figuruje nawet w ewidencji Bricklinka czy Bricksetu. Mnie to jednak całkowicie nie przeszkadza. Jestem bardzo ukontentowany tym, co widzą me oczęta. Świetny pomysł LEGO! Pozycja osiemnasta i Two-Face, który doczekał się swojej reedycji po sześciu latach. Żal trochę braku nadruku na nóżkach, za to reszta na bardzo wysokim poziomie. Genialnie wygląda ta główka podzielona na pół, kontrastująca twarz oblana kwasem i ta zdrowa część facjaty.
Na siedemnastce usadowiłem doramę z Ninjago. Przemawia zwłaszcza kolorystyka. To po prostu wdzięczny do odwzorowania charakter z uniwersum Ninjago. Udany tors oraz cylinder. Ten fioletowy osobnik słynął ze swojego zacięcia do pirotechniki oraz robienia ogólnie sporo szumu wokół siebie. No i długo wyczekiwana franczyza australijskich producentów niezwykle rozchwytywanej animacji Bluey. Główna bohaterka to pies suczka z peleryną i koroną godnie reprezentującą zupełnie nowe uniwersum w szeregach klocków. Na oczko wyżej zasługuje w mojej ocenie steampunkowy wynalazca z dwudziestej siódmej serii kolekcjonerskich minifigurek. Tematu steampunku u Duńczyków jest jak na lekarstwo, dlatego należy docenić tego jegomościa. Właściwie wszystko się tutaj zgadza. Znów piękny tors, nadrukowany nawet cylinder, dual moldy nóżek, również z bocznym nadrukiem. To ma się prawo podobać. Miejsce czternaste i postać Sira Isaaca Newtona z zestawu, w którym ramię w ramię postanowiono fizykowi dokoptować naszą rodaczkę noblistkę Marię Skłodowską-Curie. Cenię sobie każdy set z jakimkolwiek zacięciem edukacyjnym, a w tym zestawie nawiązań do zasłużonych odkryć fizyków i nie tylko jest zatrzęsienie. Minifigurka jest dosyć generyczna, ale uosabia najważniejsze cechy uczonego. Lokata numer trzynaście i bohaterka z Sherlocka Holmesa, czyli Irene Adler. Pochodzi z zestawu z nowej fali nukbooków i wygląda naprawdę przekonująco. Wspaniale reprezentuje dystyngowany styl przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku. Marvel po raz pierwszy i postać Aeona Patriota z otwartą klapką hełmu oraz świetnie wydetalowanym torsem. W uniwersum Marvela to dosyć skomplikowana fabularnie postać, która popadła w konflikt z wieloma bohaterami drużyny X-Men. Fajne urozmaicenie dla sporej liczby odsłon Iron Mana. Pozycja jedenasta i jedyny w zestawieniu reprezentant Animal Crossing, czyli przeurocza Celeste ze swoim na wskroś niestandardowym odlewem głowy. Pięknie wygląda ten dzióbek oraz brzuszek. Na duży plus, że występuje w bardzo tanim zestawie. Obowiązkowa, aby dołączyć prędzej czy później do mojej kolekcji.
Otwieramy pierwszą dyszkę i bohater ostatnich zapowiedzi, Griffin Knight, reprezentujący jedną z dwóch totalnie nowych frakcji rycerzy w historii LEGO. Jeszcze poza stronnictwem gryfów znalazła się inna, nie mniej piękna grupa krakenów, czyli kałamarnic. To jednak ta bardziej klasyczna odmiana jakoś bardziej do mnie przemawia. Nigel Mansell, emerytowany kierowca Formuły jeden, osobiście zareklamował produkt ze swoją podobizną wśród tych ikonicznych zabawek. Bardzo szczegółowy, obrędowany kostium wraz z tym charakterystycznym wąsem. Nic więcej do szczęścia nie potrzeba. Krótka przerwa na autopromocję. Drogi widzu, proszę pozostaw po sobie jakiś ślad, komentarz, łapkę w górę lub suba. Dzięki! Lokata ósma i Imperator Palpatine z leksykonu Star Wars skupiającego historię minifigów. Bardzo udana kolejna edycja tej mrocznej postaci, budząca strach dzięki swoim oczom. Plus za alternatywną buźkę, która daje nam większy potencjał ekspozycji. Erlang Shen z uniwersum Monkie Kid. Plotka głosi, że ten mikroświat wykreowany przez Duńczyków powoli jest wygaszany. Niestety. Spójrzcie na detale na wszystkich częściach ciała postaci. Jeśli pogłoski się sprawdzą, przykro będzie pożegnać tak wyjątkowe kreacje, jak chociażby wspomniany Erlang Shen. Szósty jest Metal Sonic. Cała seria Sonika obfituje w genialne odlewy, ale tę postać upatrzyłem sobie w szczególności. Tylko spójrzcie na stworzony efekt głębi oczu, pochromowane ramiona i nóżki, mold główki. Minifig występuje w relatywnie tanim zestawie. Kolejna, jak wieść niesie, wygasająca seria, czyli Dreams i Minifig Zero. Te nadruki ocierają się o jakiś wybitny poziom. Hełm z tym swoim takim irokezowatym kształtem oraz czerwono-transparentnymi akcentami. O matko. Nóżki są takie, że odejmuje mi mowę. Zestaw może być przeciętny, ale tę postać warto rozważyć pod kątem zakupu. Krusty Burger być może nieco rozczarował gabarytami, ale oficer Lou z The Simpsons to kwintesencja tego świata. Charakterystyczna głowa z wyłupiastymi oczyma, wielkim nochalem, wszystko przerysowane tak, jak do tego nas przyzwyczaili w kreskówce. Pozostałe postacie z zestawu wyglądają również obłędnie, ale to Stróż Prawa przekonał mnie do siebie najmocniej.
Nasze pudło rankingu otwiera Wolfpack Beastmaster, który jest pięknym ukłonem w kierunku klasycznego władcy wilczego stada. Nawet nie uwzględniając dodatków w postaci wilka, który pojawia się po raz pierwszy w historii, stwierdzam, że zachowano idealne proporcje w utrzymaniu klasycznych tonów i nadruków tak, aby nie przedobrzyć. Piękna tarcza, nóżki, ramiona, tors, alternatywna buźka wyjąca niczym wilk i peleryna dają mocną trzecią pozycję temu mini ludzikowi. Depczący po piętach zwycięzcy na drugiej pozycji plasuje się Varl ze świata kolejnej gry, czyli Horizona. Ktoś mógłby rzec, że Aloy wygląda lepiej, że ma ciekawsze włoski, et cetera. Jednak pomimo, że to jak wszystko inne w moim raczkującym kanale świeży format, to stwierdziłem, że Varl jest zupełnie nowym charakterem w line-up i wprowadza tym samym świeżość. Nie wiem, czy ten wybór trzeba w ogóle tłumaczyć. Ta postać broni się na każdym poziomie. Wszechobecne nadruki, w tym na ramionach, piękny design, oryginalna fryzurka, peleryna, akcesoriów w postaci tego takiego miecza, a wszystko to w stosunkowo niedrogim zestawie. Nim przejdziemy do zwycięzcy, szybko wspomnę o tych, którzy byli o krok od znalezienia się w topce. Najpierw Death Trooper z serii Star Wars, Thanos z franczyzy Marvela w formie Big Figa, ponownie Gwiezdne Wojny i Plo Koon z Microfightera, Joker z D C, K dwa S O, czyli robot Imperium Galaktycznego i jego reedycja po blisko dekadzie oraz nasza duma narodowa Maria Curie Skłodowska. Ten, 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 ten! Zwycięzca jest nieoczekiwanie postacią z Disneya. Bestia. Pomimo że głowa w formie tej nakładki jest łudząco podobna do wcześniejszych edycji w mini-dolach, pomimo braku morza nadruków na pozostałych częściach ciała, do mnie postać wykonana w taki sposób odpowiada bez żadnych zarzutów. Wszystko utrzymuje to najwyższy poziom detalu. Ogon, dual moldy nóżek, starannie wykonany tors, no i creme de la creme, czyli Włocha ta ogromna głowa. To już wszystko na dziś. Zapraszam już wkrótce ponownie. Dzięki!